Let's remix it.
Na, ha, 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 i ten komunikat mówi wszystko. Tylko jestem ciekaw, czy faktycznie odebrali wszystkim odpowiednie konsekwencje. No Moter, co ty na to? Jednak racjonalne było z mojej strony trzymanie się z daleka od tego haniebnego procederu. <laughs> A kurde. Fałszywe pieniądze w G T A Online. <laughs> No ej, to pasuje do, do klimatu w sam raz. Ale nie o tym dzisiaj miało być, bo dzisiaj, w dzisiejszym odcinku z serii Grand Theft Auto Online challenge od e, użytkownika SebaDeren tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Jest on troszeczkę zabawny, myślałem, że niewykonalny. No ale widziałem na własne oczy, da się to zrobić. Chodzi o to, żeby wjechać rowerem. Właśnie tego nie jestem pewien, jak się da wjechać. Mam nadzieję, że windą. Ale wjechać rowerem na dach Maze Banku, bo to jest najwyższy budynek w całej grze. O kurczę, ja już miałem rower. No właśnie, wjechać rowerem i jeszcze zjechać z tego wieżowca, ale kurde, ja to miałem rower zawsze. Gdzie jest mój B M X? Ach, no nie mówcie, że... Ej, on mógł być nieubezpieczony nawet. A poza tym nie wiem, czy B M X to jest dobra fura. <laughs> Fura. Czy to jest dobry pojazd? Nie, no Paradise tylko. O kurde, dobra, no to zajrzyjmy na strony internetowe. A właśnie, a tu jeszcze <laughs> jest ta niespodzianka, bo nie wiem, czy wiadomo już, wszemi wobec, czy już to zdążyłem, zdążyłem ogłosić do tego momentu, ale jest grupa. Założona ekipa Mordercze Lamy. No właśnie, i tak sądziłem. Pojawia się za darmo. Wreszcie sportowy. Ta, a, na czarno. Zachowajmy dress code. Zamów. Pre-, uuu, pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych, trzy litry. trzysta siedemnaście, uhuhuhu, bierzemy. Jak za darmo? Nie no, nie sprzedaliście. Wziąłem. Po prostu. Just like that. E, ale nie. Gdzie jest ten e, niebo pedała? Nie, <laughs> sorry, nie niebo, niebo pedała. Ale pedał i metal. Dobra. Ale coś porządniejszego teraz może. Eee, Free Cycles, Endurex. Nie no, Cruiser może nie. One się tylko różnią kolorami. No dobra, ten jest taki bardziej agresywny, powiedzmy. E, no, przykład... <laughs> Okej, ma czerwony lakier, idealnie pasujący do koloru za tych... do krwi kola. <laughs> Dobra, a czekaj, moment. Wszyscy to rozumieją, że z tobą nie ma żartu, wysuwasz pod górę <laughs> na tym sprzęcie wygodnie, jak panisko. Warowane siodełko, miękkie rączki. Eee, bierz zapać, śmigaj. Nie no, bierzemy tego. Jeszcze jest się szczuplejszy. Zasługujesz na ten rower, a nie ten. Eee, z masy gotówki na sprze- Ej, nie, ale ten wygląda też w sumie spoko.
Przecież nie ma różnicy, bierzemy. Po prostu. No dziesięć tysięcy, nie? Au. Au. Au, mój portfel. Dobra, ale już to będzie nie. Trzeba opuścić to pomieszczenie, ej, z którego zaraz trzeba będzie wywalać fury. Bo nie starczy miejsca na lepsze sprzęty. Ej, czemu nagle tutaj? Zawsze wychodziłem tam. A, dobra, nie. Racja, ten realizm, no bo wiadomo, tutaj są drzwi. Człowiek nie musi garażem wychodzić. No ale dobra, no trzeba się pokręcić troszeczkę po okolicy. Chociażby na chwilę. Toż kurde, mogłem wziąć samochód. Chociażby Paradise'a i go wyprowadzić stamtąd. <laughs> Dobra. To mam nadzieję, że panowie z Pedał i Metal też będą tak szybcy. Ale nie, no sprawdzimy sobie nową furę. Oj, sprawdzimy, no tam <laughs> stacy ma dobre. Więc ciekawe, czy już na samym początku będzie lepsza od Gauntleta? No, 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 no. Wygląda całkiem ładnie. Pewnie wielu z was, którzy już mają tą przyjemność i grają w G T A Online, się pewnie wozi już takimi samochodzikami. Więc dobra, no to teraz moja kolej. Okej, pierwszy zakręt. No, co bez szału, ale dobra, jedźmy tu. No, coś tam drapie, coś tam drapie, ale ja mam na szczęście troszeczkę gotówki. Więc od razu poczynię jakieś stosowne inwestycje. Aha, chyba rowerek. Słyszałem ten sygnał dźwiękowy. Nice set of wheels, no dzięki. Zderzaki, dobra, moment, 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 moment. Co mogę? Eee, ulepszenie przyspieszenia, niech będzie. Zderzaki. Spoiler i kaczka. Karol, nie no kurde, nie, wizualia na końcu, pancerz. sto dwanaście tysięcy, dobra. E, wydech, materiały wybuchowe, grille. Nie no, nie będziemy gotować w trakcie jazdy. Eee, to może kiedyś... O, oczywiście. A klauna. On się tak nazywa. Hmm, no dobrze. Możemy być ulicznym klaunem. Światło z... O właśnie. Tu jest wszystko na szczęście. Tablica, lakierowanie, klatka. Oczywiście, no bezpieczeństwo przede wszystkim. Dach. Aha, ewentualnie karbon. Progi. Spoiler, zawieszenie, skrzynia. O, skrzynia biegów.
Pff, jasne, że mnie stać. Tutaj nawet nie ma co. O, o, o kurde. Tą inwestycję trzeba było poczynić w pierwszej kolejności. To jest w dodatkach? Nie. Rodzaje. Luksusowe ro... Ej! Ej! Gdzie? E, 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 no. No. No, tu są. Kurde, co ja jestem taki ślepy dzisiaj. dwadzieścia pięć tysięcy. O kurde. Trochę to potrwa. Ale przynajmniej nie, jest na co zbierać. Bardzo dobrze. No to co mi jeszcze pozostaje teraz do kupienia ewentualnie? Nie, dobra. Uzbieramy na opony. Chciałem przemalować chociażby lakierek odpowiedni dodać. Ale nie, to wystarczy na ten moment. Tutaj dziwnie ta klatka wygląda. Ale dobra, ale jak się teraz prowadzi, no? Dobra, zacnie. Trzeba, ale trzeba będzie gdzieś porzucić na rzecz innego samochodu, który oddam do Los Santos Customs i to będzie pierwszy zarobiony pieniądz w dzisiejszym odcinku, ale kurde, może tu coś lepsze. A, o właśnie. Czasami warto wjechać na parking i zostawić swoje auto przy okazji. Czy to nie jest zbyt luksusowe, żeby je sprzedać? Kurde, no. Mówię, szarpnąć za klamkę. Coupé, okej. Dobra, do tego Ubermachta dostaniemy jakieś osiem tysięcy, jeżeli gdzieś nie walnę. Więc delikatnie z nim. Uciekaj z drogi. O, o. No. Tutaj pani wokalistka się nie poskarży. Okej, a tamten gracz troszeczkę niepokoi mnie. A dobra, widzę kolejne siedem tysięcy, okej, do zarobienia później, w najbliższej przyszłości. No to szybko sprzedaż. Handel wymienny. <laughs> Samochód za pieniądze, <laughs> kurde. A, ej, gdzie? A, szyba, okej. To jestem w stanie zrozumieć. Ej, sześć tysięcy pięćset tylko. O, liczyłem, no troszeczkę więcej. Ale spoko. Kolejny krok w stronę lepszego auta. Jeszcze lepszego, boż kurde, jest zauważana różnica. Dobra, przyznaję wam wszystkim rację. Jeździ się szybciej troszeczkę. Troszeczkę, no dobra, znacznie szybciej <laughs> niż Gauntletem, ale nie, dobra, to w sumie mogłem to mówić, wchodząc już na stronę Maze Banku, a nie kręcąc się bez celu po telefonie. Jak osoba, która szuka wymówki tylko <laughs> kiedy stoi sama i ludzie się patrzą. Tak, rozmawiam z kimś, piszę. Tak, es em esy, tak, bardzo ważne sprawy. Mam wielu znajomych i tak dalej. Tylko akurat jestem sam. Drugą godzinę. W tym samym miejscu. Stoję na zimnie. <laughs> Nie. Ale nie, kurczę.
A nie, z tobą jest na górze po prostu. No, okej. Mam tylko nadzieję, że mój samochód jest dalej w tam, w tym samym miejscu, ale nie, dobra, w sumie wiecie co? Tak sobie przypomniałem teraz, że samochód to nie miał być motyw przewodni tego odcinka, oj wcale nie. Inny pojazd, zupełnie inny. No na szczęście ten nie strzela. A może? Po prostu celuje, ale tutaj się dobrze maskuje przed strzałami, robiąc uniki. A to lewo, a to prawo. Nieregularnie. Ale kurczę, czy on wszedł na dach budynku sąsiadującego z moim garażem? Czyli teraz też mnie ściągnie. Aha. Au. Nie o to mi chodzi. Zupełnie nie o to, nie o to. Ale kurczę, wyjeżdżając stąd na rowerze, ale będzie przypał. Że po prostu mnie ściągnie. A, <laughs> no ale mam nadzieję, że ten rower już tam jest. No. Wisi moja maszyna za dziesięć tysięcy dolarów. Ała, w życiu mi tyle nie dał za rower. W życiu. Mam jeszcze swój rower górski z komunii i się dobrze nim jeździ. Jeżeli już jeszcze. Bo ostatnio aktywności fizyczne zamieniliśmy na siedzenie przy konsoli i, i pracę przy kompie. dwadzieścia cztery siedem. Oj. Podjedziesz pod to? Kurde. Ej, dobra, to nie jest zły rower w sumie. Wsteczny ma. I ma dzwonek! Nie wierzę. Ale dobra, tylko... O, szy, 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 szy. Lewo, prawo, lewo, prawo. Mam nadzieję, że nie snajpi teraz. Ale co on taki wolny? Ach, nie, dobra, udało się. Nie jest taki zły, jak udało się uciec od kryminalisty strzelającego bronią palną automatyczną jeszcze. Na rowerze. Kurde. Nie jest taki zły. Dobra, wypatrywać największego dachu. To będzie tamten. Dobra. Na szczęście dorysowywanie się obiektów w oddali jest naprawdę daleko. Daleko się dorysowują. Nawet na przestarzałych już co prawda konsolach. Kurde, niech wydadzą edycję na PlayStation cztery. Albo chociażby na innego next gena. To chyba go kupię. Żeby tylko poczuć tą, kurde, majestatyczność grafiki jeszcze większą niż teraz. Dlatego mój mózg powoli zaczyna nie ogarniać. Jak dobra staje się grafika ostatnio w grach. Eee, ale dobra, ja tu pitu pitu o grafice. No jest ładnie, dobra. Ale nie to miało być motywem. Przypominam, czas leci. piętnaście minut mam na wykonanie tego challenge'a od momentu znalezienia roweru, czyli znalazłem go na stronie. To minęło już z dziesięć minut. Ale nie no, powiedzmy, że od momentu wyjazdu z garażu. Eee, o kurde.
Który z was? O, tamten. Rozpoznałem logo. Nie, już kiepsko sobie zaczynam rozpoznawać logotypy marek w grze. O kurde, no to się mogło zgonem skończyć. Powiedzcie, że działa wam winda.
Man, this place.
Shit. Może z drugiej strony, kurczę, tam w singlu było coś z drugiej. Nie, bo naprawdę, jeżeli trzeba będzie wjechać rowerem, to ja nie jestem w stanie wjechać rowerem na wieżowiec. To nie jest rower Spidermana. Chyba że... Hmm. No nie, no ale wtedy mnie zespawnuje tak na dole przecież, nie? Cholera, jakoś da się to zrobić. No powiedzcie, że się da. To, to jest dobry challenge. Tylko nie wiem, czy wykonany. No bo inaczej, no mogę próbować dowieść rower na dach. Cargobobem chociażby. No ale to będzie delikatna przesada. Moment, może tutaj spadochron zawsze leżał. Czy tu gdzieś? Kurde, nie pamiętam. No jakoś tam się wchodziło na górę. Dobra, może faktycznie spróbujemy w ten sposób, ale tam to równie dobrze z przodu to może być to. Więc mamy, podjedźmy jeszcze z przodu, zobaczmy. Czy na pewno tam nie czai się to, czego szukam. Ej, nie, ten rower jest naprawdę dobry, już normalnie bym się wywalił. O nie, nie, no, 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 no. Nie teraz. Not now.
Jeez!
Okej.
We gotta catch a Corcus game.
Okay. Jak Zephyr, no dobra, niech będzie. No tylko na piechotę, no to dobra, wiecie co? Serio. Muszę przetransportować, przynajmniej spróbować. Przetransportować rower cargo bobem na dach. Ale tutaj będzie problem. Bo moja trzydziesta pierwsza ranga sprawia, że teraz już nie respawnują mi się tak często cargo boby. Teraz już bardziej frogery, więc kurde. No inaczej, helikopter ogólnie lepszy, no ale nie ma haka. Ale dobrze, no to widzimy się na lotnisku. Mam nadzieję, że jednak jakiś bobiś tam znajdzie, wyjątkowo dla mnie. Wyjątkowo. Oh shit. Aha, ale najpierw wizyta w szpitalu oczywiście. No dobra, jesteśmy już na miejscu i teraz tak, gdzie jest ta zepsuta barierka? No i za co mnie ści-, no za co już mnie ścigać? Nic nie zrobiłem, cholera, dobra. Może za szybko. No już ścigają za prędkość, to jest słabo w G T A. Oj. Obawiam się, że to mógł nie być policjant. Oh shit. Po prostu jedź, kolego, jedź. Jedź!
No ostatnio mi się zdarzyło tutaj wyskoczyć po prostu. Super, ale nie, znaczy się teraz zaliczony. Nie, nie udany, kurde. No widzicie, nawet problem z czytaniem. Ej, znowu Frogger. Nie, nawet gorzej. Zwykły Maverick. Ej, no dajcie mi Popiego! No nie, akurat jak go potrzebuję. No bo jak inaczej przetransportować rower? Na dach. Może Tytan, ale nie, no to nie ta ranga zupełnie. No i widzicie, to jest pierwsza, pierwsza sytuacja, kiedy naprawdę moja wysoka, w cudzysłowie, ranga pokrzyżowała mi plany. Raz to, że mam za wysoką rangę, zadziałało na moją niekorzyść. Bo zazwyczaj jest tak, że no nie, no Buzzard się nie pojawi, samolot kaskaderski też się jeszcze nie pojawi. Ech. Może przynajmniej teraz. Maverick... Jest! Dobra! Tylko z werwą teraz, szybko, bo nie sądzę, że miał się pojawić drugi teraz. W najbliższym czasie. A tamten gościu może patrzeć teraz przez lunetę snajpy właśnie na mnie. No jeden z tych dwóch w sumie. O kurde. A w ogóle są jakieś ziomy? No ja jestem jedynym ziomem. Ale Cristinho, takie, no P L zawsze na końcu sugeruje mi w głowie, że może być Polak, może, może. No, ale nie, dobra, no to spokojnie, to lecimy do roweru teraz. No mam nadzieję, że da się go podhaczyć, no bo niby czemu nie? Co prawda będę musiał wylądować. Bo rower oczywiście zostawiłem pod daszkiem, z tego co pamiętam, to tam na pewno nie wlecę bobikiem. No w ogóle jestem też święcie przekonany o tym, że tam będzie miejsce do lądowania jakieś. No bo jak nie, no to kurde, może być słabo. Mina nad ziemią znowu. Hmm. Ej, ewentualnie jest jeszcze jeden sposób, bo widziałem, że podobnie jak w Tytanie chyba można otworzyć też klapę w Bobim, no to ewentualnie jeszcze taka możliwość będzie istniała. Okej, w ogóle wbijałem się do najwyższego, mam nadzieję, przynajmniej próbowałem. Tak, okej. Znowu logo. Znajome. Tyle już razy wchodziłem na stronę tego banku, że pff, no muszę zapamiętać. Coś jak się widzi sto razy. Ale teraz spokojnie, spokojnie, spokojnie. Froggerem się lata zdecydowanie łatwiej. Okej, no dobra. Chyba go zostawiłem z tyłu, więc lądujmy sobie dziarsko gdzieś tu. Dobra. Ej, nie, stop! Nie, nie zostawiłem go pod daszkiem. Więc wyciągajmy haczyk. I pierwsza próba, uwaga.
A, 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 a. No. Nie chcę go zmiażdżyć, więc delikatnie trzeba. Bardzo delikatnie. Okej. Dajesz, daj, dajesz, dajesz. No, przejechał po nim. Cholera, czy to znaczy, że się nie da? A dobra, no nie no. Nie poprzestańmy na jednej próbie. O, teraz to już nic nie widzę kompletnie. Dzięki, kamero. Znaczy jestem skazany na taką perspektywę. Nie mogę sobie jej obrócić, na stałe tam trzymać. O, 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 shit, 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 no. No, ej, zaczyna się robić grubo, więc no. Uspokójmy się. I jeszcze raz, spokojnie. Dozujemy wysokość, delikatnie cofamy. Nie. Może teraz? Uwaga. O. Kurde, no bez kitu. Zaraz sprawdzę, czy jest możliwość naprawdę otwarcia klapy. Bo to już zajmuje zbyt dużo czasu. Ktoś się mną zainteresuje i stracę Bobiego. A czas płynie tego challenge'a, przypominam. No, <laughs> czy, czy wy to widzicie? Nie. Wysiadaj. Próbujemy otworzyć klapę. No, cios pięścią powinien załatwić sprawę. Może. Tylko czy on nie powinien płasko stać teraz? No kurczę, widziałem, że się otworzyła ostatnio. Przez jednej z kraks. Raz troszeczkę ciężej wylądowałem i... no. Ale dobra, no co jeszcze pozostaje? Co, wpakować go do środka? Serio? Tak po prostu? I liczyć, że uda mi się go później wyciągnąć? E, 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 skąd ta pra... Uuu, mocarny rower! Ej, to może tak samo można z tyłu? Na klapie. O. E, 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 czy mi się wydawało, czy pojawiła się tam maleńka szczelina? A, uwaga. Jeszcze raz spróbujemy, tylko troszeczkę wycofaj. Żeby on zaraz nie eksplodował, nie? Bo chyba jednak to dziesięć tysięcy, no... To było zbyt mało nawet jak na ten rower. Jak potrafi Cargo Boba poskładać. No ale dobra, no ostatnia próba z haczykiem. Ewentualnie liczę teraz, że może klapa się otworzy, jak się wystartuje, ale nie. Dobra, tutaj nawet widać z prawej strony ten zeskok, gdzie mam później celować w trakcie tego challenge'a. Nie no, kurde, dupa, więc lądujemy. I będę teraz naparzał w tą klapę tak długo, aż się nie otworzy, nie? Naprawdę. Pięść za pięścią.
A nie, to za mało. Dobra, w mieście coś się dzieje, a na szczęście pan mocujący się z cargobobem nie wzbudza podejrzeń. O, pierwsza gleba! Jest! Super, o, brawa! Brawa dla Superlamy. Pierwsza gleba na jego nowym super rowerze. Jest! Dobra! Tylko zaraz jak ją otworzyć, tak ładnie dziarsko, z klasą. Mam nadzieję, że rowerem jej nie zamknę. No, otwórz się maleńka, otwórz się. Nie bądź taka. No dobra, ale stop. Pięć razy zadziałało, to musi zadziałać i drugi. No, no, mam nadzieję, że nie domknę. No nie no, butem to akurat nie, Superlamo. Kopię tego cargo boba. Co za psychol, no ale dalej ta klapa już się powinna otworzyć, no widzę wnętrze. Tam można coś wpakować. Ale dobra, moment, stop, stop, stop. Jest otwarta. Puściły zaczaski, no to... Sezamie, otwórz się? Nie. Dobra, a jak dygnę przy lądowaniu, tak puknę. Dobra, jeszcze to, jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie. No to jednak pięść. Technika zaciekłej pięści. Pięść mistrza Zen. Dobra, cholera, no ale otwórz się już. No przecież uchyliła się, no nie. To to jest za trolling. A, bierzemy rower. Staram się w władować na Cargo Boba. Mam jakiś wyskok, coś. Ej, stamtąd może? Ej, okej. Sprawdźmy. No dobra, nie jest tak zwrotny jak motocykl. Czy tu jakoś wyskoczę, przeskoczę, to bym musiał wjechać na ten murek. Da się? To jest rower, kurczę, górski. Pewnie, że się da. Tylko trzeba to o, potrafić zrobić. Trzeba najechać centralnie. Okej. Hamulce ma dobre. Okej. To tutaj delikatnie. Dobra. No widzicie, jaki misterny plan? Muszę przedsięwziąć, żeby chociaż spróbować podejść do tego challenge'a, a jak się okaże, nie? A jak się kurde okaże, że tam jednak jest jakaś winda, albo jakiś zdecydowanie prostszy sposób, żeby to zrobić, no to słabo. Ale dobra, i tak muszę bardzo blisko podlecieć. Niebezpiecznie blisko.
Eee, no dobra. Tak tu nawet bym powiedział wręcz. No bliżej już nie mogę z grubsza. Ale nie spadniesz na mnie, Bobby, nie? O kurde, przemieścił się. Fuck. Teraz ciężko będzie do niego wsiąść w ogóle. Tak kurczę... No nie no, ale idealnie pod rower. Mam nadzieję, że śmigiełkiem go nie strącił gdzieś. No nie no, żeby tamten się nie zainteresował, co ja tak właściwie wyczyniam. Dobra, powinno dać się wjechać. No, ale ten wyższy murek byłby bezpieczniejszy, ale nie, dobra, próbujemy od razu. Hop. Pff, powiem wam, nie, nie o to chodziło. Nie, zdecydowanie. Ej, ale klapa się troszeczkę bardziej otworzyła. Nie mówcie mi, że nie. Co to było? Laser. O, super. Czy zaraz będzie strzelał do mojego Bobiego, który jest uziemiony zupełnie tutaj? Aaaa, ale nie, no to jeżeli ten motyw z klapą nie zadziała, to tylko tytan mi zostaje. A nie mam tytana! Mhm, dobra. Patrzcie, co ja wyczyniam. Już obczaja. Więc teraz wszystko albo nic, kurde. Wszystko albo nic. No nie, no ten gracz jeszcze. Zwolnił. Idzie do mnie. Zaraz pewnie wysiądzie. Dobra, trzeba się bronić. Trzeba bronić tego challenge'a. Chociaż tak patrzę na zegarek, już na pewno jest sfailowany. Nie wytrzymam limitu czasowego. Jestem przyjaźnie nastawiony. Nie strzelam. Był, przyszedł, poszedł. Okej, dobra, by tak po prostu kolbą. Ej, dobra, ktoś go rozwalił, nie, nie fajnie. Ej, ale Bobby już się dymi. To jest już kompletnym przypałem. Dobra, mogę w ogóle do niego wejść teraz? To już jest poza moim zasięgiem zupełnie. Przecież tu jest wejście. No lamo. No lamo. Bez przesady, ej. Halo. Oh shit. Oh fucking shit. Nie, ej. Autentycznie, jeżeli teraz po prostu nie przeteleportuję się do wnętrza, no to straciłem Cargo Boba. I nawet nieważne, czy otworzę tą klapę. Nie no, Seba, ej, musisz po prostu dać znać, jak wjechać rowerem na dach. To wtedy jestem w stanie to podjąć powtórnie, ale póki co... No, są grube problemy. Oj, są grube problemy. Pomysłów miałem już naprawdę kilka. Żaden nie poskutkował.
Dobra, ale on będzie do mnie strzelał? Zapewne. Nie. Co ty wyprawiasz? Kto strzela? On jest tam na dole? Nie. Zresztą dobra, nie, nie będę na niego czaił. Lepiej nie. Ej, tak to zróbmy. Właśnie. Jeszcze jest szansa. Jeszcze jest szansa, żeby odzyskać tego, bo biegał jakoś. Nikła, bo nikła, ale zawsze, ej. Ziomuś, gdzie jesteś? Tam na dole. Ja tylko tutaj chcę wskoczyć. No będzie do mnie strzelał, nie? Menda. No ale no dobra, no to jak on strzela, to i ja muszę go ściągnąć, bo mi przeszkadza bardzo w planach. No inaczej, tak chciałem właśnie, tak jak stoję teraz, wjechać tutaj rowerem. I najzwyczajniej w świecie po prostu sobie polecieć. Jedno na drugim. Ale najwidoczniej nie da się. Ale dobra, weźmy przynajmniej, spróbujmy wziąć rower. Może otworzy się ta zasrana klapa. No nie, no i teraz, a, no widzicie, to jest to, nie? To jest właśnie to. Serio, Seba, jeżeli nie dasz znać, jak inaczej można się dostać w prostszy sposób na dach wieżowca, to odwieszam ten challenge na haczyk. Mimo tego, że jest naprawdę, ej, świetny, bo to, co tam można wyczynić z tego dachu, to jest jakaś masakra. Ej, oj. Będzie tu na dole, nie? Mhm. O, o. No tak, na snajpę, najlepiej, najlepiej zamienić na snajpę. Nie, dobra, kochani, w tym momencie muszę sobie skończyć ten odcinek, no ale no, może. Jak Seba się odezwie w komentarzu, to podejmiemy ten challenge powtórnie już bardzo szybko. To trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pozdro, cześć, hej!